Forfeit the game before somebody else takes you out of the frame and put your name to shame. Cover up your face. You can't run the race. The pace is too fast. It just won't last.
You love the way I look at you while taking pleasure in the awful things you put me through. You take away if I give in. My life, my pride is broken. You like to think you're never wrong. You live what you learn. You have to act like you're someone. You live what you learn. You want someone to hurt like you. You live what you learn. You wanna share what you've been through. You live what you learn. You love the things I say I'll do. The way I hurt myself again just to get back at you. You take away when I give in. My life, my pride is broken.
Cześć! Witajcie w pierwszym odcinku Klockowego Przetrwania. No to zaczynamy. Na początku trzeba zebrać drewno. Przepraszam, że usunąłem serię Looking for a House, ale save mi się usunął i muszę... No dobra, i robię właśnie tą serię. Ta chyba nawet lepsza będzie. W przyszłości jeszcze bym chciał nagrać Let's Playa z Red Alert 3. Właśnie ją przechodzę do ten, aliantami. Ale to zobaczymy. Jeszcze nie przeszedłem. Chcę zobaczyć, jak to wyjdzie w ogóle. Ale na pewno będę nagrywać let's playa jakiegoś. Oprócz tego Minecrafta, tej serii, coś jeszcze będzie. No i trochę mi laguje Minecrafta, a to przez Frapsa. No niestety trzeba, żeby mieć dobre nagrania, trzeba mieć dobrego Frapsa.
Dobra, chyba nam drewna wystarczy. Że w domu nie będę <laughs> no, będę budował, ale ja już tak widzę, że chyba to zrobię w jaskini jakiejś. O, tu jest dobre miejsce. Tu mi odpowiada. Tu mi pasi. Przepraszam za too many items. Ale wyłączę. Nie będę. Ja na tym... W tej serii będę używać prawdopodobnie tylko fly. No, tylko fly prawdopodobnie będę używać. Zobaczymy jeszcze. Hej. Fly mi będzie potrzebny do budowania. Ale to się jeszcze zobaczy. Czy będzie potrzebny, czy nie. <laughs> Achievements, nie wiem, jak to się czyta. Achievements, achievements, achievements. Dobra, mniejsza z tym, nieważne. Po prostu będę grał. Czasami użyję fly komendy albo coś. No bo to będzie potrzebne do latania akurat. Tu sobie domek zrobię. W tej oto skale. To jeszcze zetnę, bo mi to wkurza. Ustawiłem sobie minutnik, żeby wiedzieć, kiedy będzie te 10 minut nagrywania. To jak tam wam zaburczy coś tam pod koniec, to się nie przejmujcie. To telefon. Co my tu jeszcze musimy? Co ja chciałem powiedzieć jeszcze? Chyba wszystko. Dobra, musimy po prostu zbudować mieszkanie. Chwilowe. Później sobie będziemy szukać czegoś dogodniejszego. Przydałby się teraz komenda na rozwalanie jednym ciosem, ale nie będę tego używać. Tego akurat nie będę używać. Zobaczymy, ile jeszcze mi czasu zostało. Oj. Się zagapiłem i zrobiłem dziurę. No trudno. Będę o ja nie mam węgla. A dobra, zaraz wydobędę sobie trochę drewna, to zrobię węgiel drzewny. Wungiel. Wungiel drzewny. Tak, wungiel drzewny. O, akurat mamy wungiel. Jak fajnie się trafiło. Trochę mi zawiesza Minecrafta, ale to już mniejsza z tym. Mnie to też wkurza, ale Już trzeba jakoś sobie poradzić z tym. Ja się tak martwiłem, że węgla nie mam. No tu pełno węgla. Dobra, idziemy zrobić kilof. Ale zrobimy teraz kamienny, przecież mamy kamień. Dobra. O, i teraz jest szybciej. Jeszcze na suficie tam było, widzieliście? Nade mną. A zaraz to zalepię. Wiem, nie powinienem nad sobą kopać, ale to już trudno. Dobra, zakleimy to koblem. Tam się będą zombie mi respić. Oj, damy tam może pochodnie. Już nie powinny. A my kontynuujemy budowanie. W tym odcinku tylko wybudujemy domek. No i chyba to będzie wszystko właśnie w tym odcinku. Tylko domek wybudujemy. I tak trochę duża ta jaskinia jak na początek, ale mi taka wystarczy. Ja muszę mieć dużo miejsca. A i łóżka nie mam. Dobra, trudno. Poradzimy sobie bez niego. Ale moim zadaniem jest przeżyć. Coś jak Bear Grylls. Dobra. Mamy teraz drzwi trzeba zrobić. Dobra, teraz automatyczne wyjście. Co ja zrobiłem? Za dużo tego. Nie, tylko z jednej strony, żeby mi... Mogę otworzyć, ale już się samo zamknie. O to właśnie takie coś ja zawsze robię. Tutaj, tutaj i tutaj, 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 tutaj i tutaj.
No i wybrałem. Domek mniej więcej skończony. Co tu jeszcze by się przydało? O kurde, co jest? Przydałoby się jeszcze pozbierać trochę. O, wełnę. Jeszcze zbierzemy wełnę. Jeszcze zbierzemy wełnę, zrobimy łóżko i można... A i jedną owcę. Jedną owcę mi zabrakowało tutaj. Zabrakło mi owcy. O, tam jest. Tu mamy blisko. To jeszcze ją zdążymy rozwalić. Dobra. Wracamy. Zaraz się noc zrobi pewnie. No już słońce zachodzi. Pójdziemy spać i zakończymy pierwszy odcinek serii Klockowego Przetrwania. Przenieśmy sobie to. Crafting table. Wygodny tablet Motorola. <laughs> Pochodnie, nie, dobra. Pyk, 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 pyk. I mamy wygodne łóżko z Ikei. Tu sobie postawimy. Jeszcze nie możemy iść spać. No dobra. Chata? No dobra, jeszcze zrobimy tutaj to. Aj, co ja robię? Jeszcze zrobimy piecyk. I będziemy kończyć ten odcinek. No bo już się noc robi. Idziemy. To cześć.